Robię. Właśnie tak, ciągle nawijam rap, siema ciągle wszystkim ludziom. Elo, tak to przekaz, siema rap i dobre wersy. Przekażu czarne białostockie dużo wiele boiskom. Rap, nasze wersy, rap ciągle bity ciągle. Siema, dobry numer, tak. Na wokalu siema, freestyle od początku tak. Na wokalu czarno białostockie siema, dobry numer tu. Składam nowy rap, siema, jestem tu. Wjeżdżam w tej chwili, moment to tak składam. Gram i rymuję, rymuję na hip-hopie, siema ciągle na tych bitach, siema ciągle. Rapuję, no i robię dobre wersy, siema i rymuję. Dobre skille, mam tu wersy. Na bitach zrobię te wersy, na bitach znowu jestem tutaj. Siema rap i dobre teksty, na bitach zrobię nowy numer, siema i rapuję. Skille mam tak ciągle tutaj. Tworzę na bitach, tworzę na bitach, siema i rapuję. Nasze wersy, nasze tworzone, siema dobry rap. Wersy i numery, będą wersy. Tak zawsze robione, na bitach zrobię tak, na bitach zawsze zrobię rap, siema. Dobre stworzone sety rapem, hip-hopem. Czarno-białostocki nowy numer, siema, zawsze to zrobię. Na bitach za numer, siema, nowy numer, jestem w grze. Ciągle to bity, ciągle to skille, ciągle nawijam to rap. Siema, ciągle mam te numery, tak na bitach, siema, dobry numer, siema, ciągle nawijam. Siema, dobre skille i rapuję nowy numer, siema. Na rap, dobre numery, siema, ciągle mam tak. Bębny i rap, dobre bity, dobre bębny, siema, ciągle na rapie. Dobre skille, składam i jestem czarny, białostocki, jestem tu. Na bitach zrobię dobry numer, siema, nawijam i tworzę, tworzę, nawijam, rapuję dla Martyny, tak. Mieszkanki czarnej białostockiej, mieszkańcy i ten track. Mieszkańcy czarnej białostockiej, Martynie ten numer, siema ciągle. Wokal jest tak, ty, to ty, ty i ten numer, ten rapem, hip-hopem, scena, scena, hip-hop, podziemie, tak. Szanuję kobietę i no chciałbym nosić ją na rękach, tak. Otwierać drzwi, żeby na randki iść, na kolację tak romantyce, spacery razem. Ja i ona, nie ma jeszcze ma bity, robię ten rap i zawsze tu będzie. Na bitach zostanie, siema, nowy numer, tutaj rap, siema. No i bity, nowe wersy, elo, mamy tutaj skill, mamy te numery. Będą wersy, będą te nagrywki i bity. Na rapowa scena, na rapowa muzyka, na rapowy tekst. Siema i liryka, dobre wersy, dobre wersy, siema hip-hop i kawałek. Elo, mamy bity, siema rap na tym tracku. Będą bęsy, bansy, więcej bansów, bansów, siema tak rap. Rap, dobre bity, siema skille i nagrywam. Siema dobre bity, siema ciągle mam i nawijam. Siema dobre skille, siema dobry numer i tak ty. Elo, zawsze tak to będzie. Na bitach zostanie, siema nowy numer tutaj.
Rap, dobre wersy i jest to tworzone. Pięknej Martynie, twoje włosy długie masz do pasa i czy na włosach masz loczki, loczki, tak twój pięknych włosów, siema, tak tu jest, tutaj wersy, siema, twoje oczy, usta, nogi najdłuższe, tak bardzo piękna mini chodzisz, przepiękna, cudowna, gdzie tak, gdzie te twoje usta, piękne usta, gdzie te twoje piękne, wspaniałe, cudowne nogi, piękne, gdzie ty jesteś, wiem, jesteś czarne, białostockie, siema, rapuję, dobry numer, siema, no i Wena, bukiet kwiatu róż, bukiet, czerwone róże, Dzień Kobiet, Dzień Kobiet będzie, przedtem były walentynki, nie było jeszcze cię, nie było dziewczyno, nie ma, jeszcze cię wiem, jest piękna Martyna i Wena, Martyna i Wena, siema, dobry numer, wersy, Martyna, dobry beat, siema, no i teksty, na bitach siema, słuchaczkom siema, tobie chcę, mieć dziewczynę chcę i nie, nie ma tej dziewczyny, siema, szukam cię, siema, ty jesteś, odezwałaś się, napisałaś, tak Martyna, Martyna, siema, dobry numer, wersy, elo. Zawsze tu tak będzie. Na bitach został Marusz, na bitach siema rapuje. Dobre wersy na freestylu i numery robię. Siema. Dobry numer, no i teksty, elo. Zawsze tu będzie wersy, siema ciągle. Rap tu będą wersy, siema ciągle mam skille i będą. Będzie rap, będą wersy i numery, siema. Zawsze to robię numery. Siema, zawsze będzie dobry skill i rap. Siema, ciągle tu będzie, właśnie tak. Siema, będą te numery, skille, czujesz i kreskujesz, kreskujesz. To rapujesz, kreskujesz, kreskujesz, łączy serca rap, to nie chodzi o kocha, to nie chodzi o elektryzm, to nie chodzi o kliencie lunch, to chodzi o wspaniała, piękna dziewczyna, cudowna. Od twojego serca do ciebie i wszystkie tak. Dobre bity dla Martyny i wersy, siema. Ciągle nawijam te teksty, dobre skille, dobre skille, nawijam ten numer, siema zawsze pozostanie. Nasze bity na membranie, siema ciągle na rapową muzę robię. Siema ciągle jestem w tej grze. Na bitach został Marusz, siema ciągle jest tu. Na bitach zostanie te traki i wersety tutaj. Nowe numery, nowe numery, siema ciągle i rapuję. Nasze bity, nasze wersy. Na bitach został numer, siema. I rapuję, zobacz, dobre bity, dobre skille, nawijam zawsze nowy numer. Tu właśnie będzie dobry numer, jestem tu, rapuję tak, tak rapuję teksty te. Na bitach został Marusz, siema ciągle na rapie. Dobre wersy, jestem tym graczem. Dobre numery, dobre numery, siema, tak, dobre wersy ta wszystkim i rodzinie, i naszej kochanej czarnej białostockiej, siema, tak mi śpiewany po ojczyźnie, o naszym życiu i numery. Piękna dziewczyna usta, jak się pięknie uśmiechasz twoje, piękne zęby, twoje oczy, lśniące, przepiękne, najpiękniejsze, lśniące.
Tak, twoje piękne oczy, to kolor twoich pięknych oczu, to imię Martyna, to imię Martyna i nogi, usta piękna, przepiękna, przepiękna, najważniejsze, tak jak śpiewają. Andrea śpiewał za kolanko, za kolanko, tak, za kolanko. Tak piękna dziewczyno, wyglądasz przepięknie i nie, to mówią inne dziewczyny, się o jednym chciałem, żeby ta dziewczyna była wspaniała i ja, i ona. Tak jak chłopak razem potem dziewczyno jest narzeczony, narzeczona i dał jej bukiet 20 róż, czerwonych róż, 20 bukietów róż. Dał on jej, dał jej wręczył i zapytał, uklęknął, gdzie miał w ręku pierścionek zaręczynowy. Tak, i zapytał się, czy wyjdzie za mnie i zostaniesz moją żoną. Zgodziła się, była uszczęśliwiona, uszczęśliwiona była, tak miała w brzuszku motylki w brzuchu, to chemia, miłość tak piękna, prawdzie piękna. I potem mąż i żona przysięgali. Tak w kościele to przysięgali, to jest w kościele, tak przysięgali. Przysięgą małżeńską, wierność i uczciwość i zawsze ta kochana miłość ich nie się noszą w sercu, razem siebie się. Dobre numery i wersy zawsze będę o tym rapował. Dobre bity, dobre skille, nawijam dobre numery. Elo, zawsze tak tu będzie. Na wersecie siema, dobry numer i rap. Siema, ciągle mam ten track. Wibę, dobry rap, wersy ciągle tu są. Siema, siema. Ciągle mam to tak. Bity, dobry numer, siema, zawsze pozostanie nasze numery. Siema, rap i dobre numery. Będą wersy, będzie tutaj, siema, zawsze tak to zrobię. Na bitach pozostanie dobre numery i jestem. Gram ten rap, gram te wersy. Na bitach zostanie nowy numer, siema i rapuję. Nasze skille, będzie wersy. Na bitach zostanie, siema, dobry numer, wszystkie. Dobre skille na bitach i mamy. Dobre wersy się rymują, dobre wersy się rapują. Nasze bity tu zostają. Tu będzie więcej rapu, tu będzie więcej hip-hopu, tu będzie rapem, tu jest hip-hopem, tak, tu jest, tutaj będzie. Bansem traki, siema, bity i wersety. Realizuję pasję muzykę, pasję wszystkim, co słuchają. Pracujący w bibliotece, w Białymstoku, kumplu Mateuszu Dawidowiczu. Pracujący chłopak też, jestem pracujący chłopak i rapuję. Właśnie zwroty to siema, dobry beat, siema wam wszystkie, dobre numery i Martynie, no i teksty, siema, ciągle beat, dobra i numery, będą wersy, siema, dobre i wokale, siema i nagrywam, dobre skille, dobry rap, siema i nagrywam, dobre bity dookoła, dobry rap, siema ciągle na tych bitach tu jest tak, na wersach siema zrobię te numery, siema ciągle mam tu, na bitach zostanie siema nowy numer właśnie, elo.
Na rap będzie dobry numer i jest teksty, teksty dobry rap, siema i rapuje. Nasze skille, nasze wersy, na bitach zostanie siema dobry numer wersy, siema nawinę i będzie dobry rap, dobrych tych tekstów, siema zawsze, tutaj długo, dobre wersy, elo mamy, dobry rap na traku, więcej, na bitach zobacz nowe numery i teksty, na bitach zawsze będzie te wszystkie kawałki, wersy wszystkie dla nas, dobre numery są tu właśnie tak, dobre numery wszystkim ludziom, kanem Bogu, tak pisze święty kolor rodzinie mamie, Dorota Ciędrykowych, Cwala, Marysia Wujka, Grzegorz, Marcie siostrę, wszystkiego wujka Grzegorza, tak wujka Grzegorza, będzie Marcie siostrę, wujka Ziemowita, Ciątowa naszej Ani, tu wszystkie bity, numer, siema rap i nowe zwroty, będzie beat, będą teksty, właśnie nowy numer wjeżdża, na bitach został Maruś, siema i rapuje. Nasze wersy tu się rymuje, dobre skille, dobry rap i wersy, siema, zawsze tu będzie. Na bitach został nowy numer, siema, zawsze tu jest. Na bitach zrobię wersy, siema i tekst. Na rap dobra muzyka, siema skille i rapuje, nowe wersy. Tutaj jest tak beat, na rapowo muza, ciągle to mam. Na bitach hip-hop tak, na bitach siema teksty, siema ciągle na bitach. Robię wersy i liryka, siema ciągle mam te skille i beat. Nagrywamy, siema tu, na rap dobre wersety, siema ciągle na rap. Dobre numery, siema wszystkie tu są. Na rapową muzę, siema la Wiktorii, Wiktorii, wszystkim tak, Złotku i tobie. Weronika nasza z warsztatu terapii, bądź z nami i nie chcemy, żebyś od nas nigdy odchodziła, nie chcemy, nie chcemy, zabrałaś serce moje, tak, zabrałaś serce moje, śpiewa na morzu. To gorzkiego, że to przeboju wiem. Pozdrawiam ciebie, Weronika, pozdrawiam i wiem, że masz chłopaka, pozdrawiam, bardzo cię lubię, lubię tak, Weronika, lubimy się wszyscy. Na bitach pozostanie dobry rap i dobra muza, ale wszystkich dobry beat. Nasze warsztaty terapii zajęciowej, Czarny Białostoku, Czarny Białostockie, Czarny Białostockie, Czarny Białostockie jest nasze warsztaty, Czarny Białostockie, 5 minut i przez park jestem na warsztatach terapii zajęciowej z Sokółki Białegostoku, warsztaty terapii zajęciowej, Czarnej Białostockiej warsztaty terapii zajęciowej. Nasze bity i numery. Zostanie ten numer, zostanie nasze traki. Będzie wersy i rapuje. Nasze wersy, nasze rymy. Siema zawsze tu mam go. Na bitach został Maro, siema rap i nowa muza. Elo. Tu będzie i tworzy. Na bitach zostanie siema nowy numer, jestem, gram.
Rap, no i wersy, gram ciągle na traku, gram na wersach numeru, gram te bity i numery, siema zawsze, tu mam go. Na bitach zostanie, siema, nowy numer jest, na bitach zostanie, siema, nowy numer tutaj, będą więcej rapu naszego, dobre skille, dobre numery, siema tutaj zostanie i nowe numery, tworzę rap, tworzę wersy i bębny, siema, ciągle na wokalu robię, siema. Dobry numer i wersy, dobry numer i tak, wszystkie numery la, tak, la Martyny, siema, tak czekolada, słodka, jesteś tak jak zapach afrodyzjaku, jak piękne róże rosnące w ogródku, piękne wersy, siema tutaj, nasze bity, jestem tworzę, na bitach zrobię wersy, siema i rapuję, nasze skille, nasze numery, siema ciągle mam ten beat i numery, zawsze tu będzie, nasze skille, na bitach zostanie, siema, nowy numer będzie, dobry rap i nasze kawałki, na bitach zostanie tu nowe numery, na bitach mamy tutaj siema rap i dobre wersy, na bitach zrobię dobre wersy i rapuję, dobre bity i tu robię, na bitach zrobię nowy numer, siema i rapuję, dobre wersy, rap i straty ty mówisz, to nie ma straty, to w życiu to nie ma, nie trzeba mówić o żadnych stratach, nie trzeba mówić o tym, co niedobre, nie trzeba mówić, nie trzeba. W życiu cudowne chwile i tego, bliskie wszystkie, będzie nowy numer, siema i rap. Dobre wersy, siema to tak. Na bitach zrobię nowe numery, siema ciągle na bitach, siema ciągle. Rap, wersy i numery, siema ciągle na wokalu, siema ciągle na tym rapie, siema, będzie tego rapu i wokale, siema ciągle na bitach, siema ciągle rapuję. Dobre skille, dobre skille i rymuję. Na bitach zostań Mariusz, na bitach siema, dobry numer jestem, gram. I siema tutaj to ja. Na bitach zostań Mariusz, na bitach zostanie rap i nowe wersy, siema. Ciągle na bitach tu jestem, bity, skille i numery na membranie. Siema rap i nowe wersy, na bitach to Mariusz, na bitach. Siema tu robię, dobre wersy i rymuję. Na bitach zostanie siema nowy numer wersy, elo. Siema ciągle mamy. Na bitach został Mariusz, siema ciągle na wokalu. Będzie ten rap, będą wersy nagrywane, siema na tym bitach, siema wszystkim to rapuję, ludziom tak nasze miejscowości rap i dobre wersy, na bitach zrobię ciągle taki przekaz, dobry rap, dobre wersy i się nawija, dobre skille, dobre skille, na bitach zostanie numer. Elo, mamy, siema i tutaj, na bitach zostanie siema nowy numer wersy, elo. Tak będzie tu, na bitach zostanie Mariusz, na bitach, siema ciągle na rapowe, dobre wersy, dobre wersy hip-hopowe. Na bitach zostanie siema nowy numer tutaj, siema i rapuję. Dobre wersy tu robię, siema rymuję, siema ciągle na bitach, właśnie to zrobię. Na bitach to Mariusz, na bitach, siema ciągle na rapie. Dobre skille, dobre skille i rapuję właśnie, siema. Ciągle mam te numery, siema ciągle mam dobre kawałki, dobre wersy i rapuję, dobre wersy tu skilluję, siema zawsze.
Tak, na bitach zrobię wersy, siema, wszystkie dobre numery są. Na rap muza będzie wciąż, siema ciągle ra Martyny la tobie. Nowy rap, siema hip-hop, będzie tak składany numer. Bit dla wszystkich, pozdrawiam i ciebie pozdrawiam. To pozdrówki na winę, zwrotę rap. Siema Martyna, siema, dobry numer wersy, elo. Zawsze tu będzie, na bitach zrobię numery, numery, siema i rapuję, nasze wersy, elo to robię. Na bitach zostanie numer, będą wersy i się rapuje, nasze skille, na bitach wersy, siema, ciągle mam te teksty, nasze bity, nasze wersety, siema, ciągle mam tak zwrotę, zwrota dobry bit, zwrota dobry numer, siema ciągle na rapowe, muzy tworzone, nasze kawałki, dobre wersy, siema ciągle na rapowe, nasze kawałki, dobre bity, siema ciągle tu jest. Na bitach zrobię nowy numer, siema i tekst. Na bitach zrobię nowy numer, siema i rap. Na bitach pozostanie dobry wers składany tak. Na rap dobra muzyka, na bitach zrobię numer, siema i nasze wersety. Dobry rap dla wszystkich, dobry rap to teksty, teksty, dobry rap na lepszego rapu, hip-hop, siema. Freestyle, siema, dobry numer i przekazu, więcej tak. Nawinę wersy rapowane, więcej siema. Dobry rap i numery, będą wersy, dobry rap, siema i nagrywki. Na bitach zostanie siema, dobry numer tutaj, elo. Zawsze to będzie ten numer, siema ciągle na bitach. Zrobię ten numer, siema ciągle. Rap tu będzie numer, bity, kawałki, dobre wersety, siema. Ciągle mam te numery, będą wersy, siema ciągle tu mam. Na bitach tworzę dobry rap, tak, bity tworzę, rapuję, wszystkie dobre kawałki. Siema, dobry numer, siema i rapuję te numery. Dobre, dobre zwrota, siema, wszystkim dla Martyny, na wszystkich nowy numer tutaj, Martynie, siema, to piękna dziewczyna, twoje włosy, rozpuszczone oczy, usta, piękna nasze, te wersy to jest czarnej, białostockiej, lam o Martynie, tak, o Martynie. Skie nowy numer, siema i rapuję właśnie, siema, nowy numer, siema, bity i także nasze bity, nasze wersy, na bity, siema tu, gadane flow, wszystkie bity, siema, ciągle nawijam i bity, rymy ciągle mam, dobre skille, nawijane, bit numery, wchodzę na bit, wchodzę na rapie, muza, bity, teksty, jestem tutaj, na rapie będą wszystkim, siema, ciągle mam te kawałki, na bitach zrobię nowe wersy i rap, siema mamy, będzie to, będzie te wszystkie rapu nasze zwroty, siema wszystkim dobre bity, rapuję tu, na bitach pozostanie dobry rap i nasza muza, na bitach został Maruś, siema rap i dobre numery, siema ciągle mam te skill i bity, skill i rap i tworzę dla Martyny i wszystkim ludziom, na rap dobra muza, na rap ciągle tutaj, nowe wersy są tu, siema i numer, będzie bity, będzie rap, będą te skille, dobry rap, Siema i rapuję, wersy, nowy numer, rap gra, ciągle mam te skille, mam ten track, dobre wersy, dobre wersy dookoła zawsze tutaj. Mam te wersy, się rapują, na bitach zrobię dobre wersy i rymuję, siema, dobre skille, rap i numery, będą wersy, będą wersy, siema, ciągle tu mam. Rapuję wszystkim tak, Martynie, siema, to jest tak, rap ciągle, Martynie, tak, rap, hip-hop ciągle, siema, właśnie beat, dobre numery, siema i bity, dobre numery, siema, składam przepiękna dziewczyna, piękna jesteś, gorąca czy spokojna jak woda i jak to jak woda płynie, w rzece to żar, płomień i tak czuła, czuła przepiękna, miła to tak, Martyna miła, wspaniała to. Wersy robię, teksty te, na wersach siema ciągle mam, skille i rapuję, skille i tam wszystkim będzie nowy numer, tak, tak, ludziom wszystkim będzie dobry rap, siema kochanym Bogu, zawsze będzie piśnie tylko rodzina Dorota Jędryku, Słala się wujka, Grzegorz będzie Marcy siostry, wszystkim dla naszej rodzinie, siema, dla wujka Ziemowita, ciocia to naszej Ani, tutaj rodzinie zawsze, tak serca jest, naszej tutaj rodzinie, wszystkie nowe numer Polsce kochany, 966 z Polski, właśnie tak, 77, rocznica Bitwy Warszawskiej 100 lat, to pierwsza, cudna Wisły to trzecia, rocznica odzyskania niepodległości w 1919 roku, nasza Polska odzyskanie niepodległość zawsze. Będę rapował o naszej Polsce, naszej niepodległości jest te wersy. Rap, dobre wersy i rapuję numer. Na bitach zrobię numer, będą wersy i się rymuje, na bitach zrobię wersy, na rap bity ciągle mamy i rapuję. Na bitach siema, będzie dobry rap, siema no i wersy. Na bitach siema, dobry numer i rap, dobry numer i rap. Dobre wersy mamy tak, dobry numer wszystkim tak dla księży, zawsze najlepszy numer jak zawsze będzie. Księżom zawsze wszystkim, na wszystkim kochanej ludziom, wszystkim tak on Bogu, tak piśniętych rodzinie, wszystkim nasz numer księży i dla seminarium duchownego Białostockiego kleryków, misjonarzy, panie dla wszystkich prawosławnych, dla wszystkich zawsze będę, dla was rapował, wszystkich katolików, wszystkim nasze kochanej wierzy, jesteśmy jednością i zawsze będzie o tym nowy numer nasz. Wszystkim rapuję i nawijam siostrę konnym klasztorom franciszkańskim o miłości Boga naszego do ludzi, kształtuje, buduje nasze życie i dla ciebie. Martyna, wszystkim dobre numery, to są właśnie tak dla Martyny, Martyny. No, nowy rap i wersy, nowy rap wszystkim dla Mateusza Dawidowicza i tak twoje święto zawsze będzie, tak to jest święto nasze numer, siema, rapuję i nawijam wersy, nawijam siema, dobry numer, no i wersy, rapuję nowy numer, no i teksty, rap zawsze będzie, dobry numer, wersy wam rapuję, nawijam skille i momenty, skille i rap wszystkim ludziom, to jest motorek 19 smartfona, komuty salony, przęd właścicieli z trójkątem są przewijane, super rap poleci przekaz teledyski, hip-hopowy wszystkim wam jest, tak rapuję, nawijam hip-hopowy siema, M, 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 M.